No, mówią na nas zazwyczaj śmieciarze, tak? Natomiast no, my śmieciarzami nie jesteśmy. Bardziej tutaj pasuje określenie pracownicy usług komunalnych, ewentualnie panowie, którzy sprzątają, tak? A, a śmieciarze, no to my nie produkujemy tych śmieci, tak? My je po prostu odbieramy. Wcześniej jeździłem jako przedstawiciel handlowy, to była dość wyczerpująca praca, ponieważ no, dłuższe godziny trzeba było funkcjonować z, od rana w zasadzie do późnych godzin wieczornych. No a tutaj jest stała, pewna praca, tak, dobre zarobki i, i przede wszystkim szybko wykonując swoją pracę możemy wcześniej skończyć i jechać po prostu do domu, tak.
Myślę, że tak dla mnie nie jest bardzo ciężka ta praca. Wykonuje mi się do, dość dobrze. O, wstaję tak po czwartej, a zaczynamy o piątej, piątej trzydzieści. Wyjeżdżamy na, na, na wagę, ważymy się i, i roz, rozjeżdżamy się na trasy, na poszczególne trasy.
Moja praca polega na tym, żeby po prostu no, prowadzić tak, podjeżdżając do każdych jakby z wiat śmietnikowych, podjechać dla pracowników, którzy też jakby dla ładowaczy, yy, ładujących tak te odpady. I tutaj również yy, z reguły pomagam, tak, wysiadam, żeby było sprawniej, szybciej.
Z reguły w centrum, w ogóle po mieście, tak, no jest dosyć uciążliwa jazda, powiem tak. No duże auto, to wiemy, tak, doskonale. No trzeba po prostu być odpowiedzialnym, tak, prowadząc takie autko.
Co jest najtrudniejsze w zawodzie? Czasem zdarza się, że no mamy utrudniony dostęp do pojemników i, i po prostu któryś z mieszkańców zapomni wystawić pojemnika, przez to też nie możemy się dostać, bo jest zamknięta bramka, bądź gdzieś tam jakiś zwierzak większy biega sobie po podwórku, no to też z uwagi na swoje bezpieczeństwo staramy się nie wchodzić też ludziom po prostu na posesję, bo też z drugiej strony ktoś może sobie tego nie życzyć. Jeszcze jakie problemy napotykamy? No czasem, szczególnie w centrum, możemy po prostu natrafiamy na problem tego typu, że mamy utrudniony dostęp do, do wiat śmietnikowych, przez to, przez to no, musimy jakoś tam sobie poradzić inaczej. Zdarza się też, że musimy ciągnąć te pojemniki gdzieś po jakichś trawnikach, po, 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 po nierównym placu, to też utrudnia nam czasem pracę. Natomiast no, teraz już, już wygląda to lepiej i mieszkańcy też starają się nie utrudniać nam pracy i, i za to też jesteśmy im wdzięczni.
No, mamy utrudnienia, ale jakoś tam człowiek jak chwilę postoi, czy tam zatrąbi z reguły, no bo to wiadomo, takie, taka komunikatywność jakby. Ludzie wyjdą, tak, odjadą, przeproszą, tak.
Zbieramy zmieszane odpady, bioodpady, odpady tworzywa sztuczne, papier, gabaryty, szkło, także, także to zależy od dnia i zależy od sytuacji, tak? Natomiast jeżeli chodzi o segregację, to mieszkańcy w Białymstoku starają się segregować, wygląda to dobrze i, i tak jak wspomniałem wcześniej, no system w Białymstoku jest jednym z lepszych w Polsce, tak.
Tak, do, duża aktywność fizyczna i po prostu praca na powietrzu. No, ma swoje plusy. Minusy to bardziej warunki atmosferyczne czasem, jak tam jak jest gorąco, no to nie powiem, że jest ta, tak tego, ale gorąco to, to trzeba, trzeba po prostu trochę. Zaczynamy właśnie dość wcześnie, także jedziemy, robimy swoją robotę i fajnie jak wcześniej kończymy, idziemy sobie do domu. To jest właśnie też fajne, że można jeszcze sobie zająć się czymś po, po, po pracy i znaleźć czas na jakieś hobby.
Jakie dziwne rzeczy wyrzucają ludzie, no to też y, y, różnie się zdarza, no czasem <laughs> znajdujemy jakiegoś tam pupila domowego, y, czasem też są to jakieś odpady typu e, stare obrazy, e, niekiedy zdara-, zdarzają się to jakieś ikony, czy też święte obrazy.
Znalazłem płyty winylowe, fajne egzemplarze, sta, sta, starodawne. Po, poza tym w sumie nie, nie mamy akurat też, też tak, nie grzebiemy, powiem, że tak w tych, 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 tych tak zwanych perełkach.
Mi jeszcze nie zdarzyło się znaleźć pieniędzy, być może, no tak jak mówię, któryś z kolegów może coś tam gdzieś znalazł, tak?
Firma potrafi jakby docenić. Uważam, że nie jest źle. Tak wcześniej, zanim dostałem się do tej firmy, Błysk, jeździłem międzynarodowo, jako kierowca też, zawodowo, prawda? I tak pozostało, no, polubiłem tą pracę, także lubię, po prostu lubię, no i tego się trzymam, tak. Jak na razie nie zamierzam zmieniać kierunku w zawodzie, także jestem zadowolony z tego bardzo.
Najlepszą porą roku do pracy wydaje mi się, że jest to wiosna i lato, bynajmniej dla mnie jest to najlepsza, najlepsza pora do, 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 do pracy.
Właśnie jest dużo takich utrudnień, tak? Po osiedlach zazwyczaj jest tak, że po takim przyjeździe klient dogania na osiedlu i stwierdza fakt, że jest uszkodzone jego auto, tak? Co prawda nawet nie było jakby uszkodzone.
Podczas odbioru odpadów koledzy akurat znaleźli w altanie śmietnikowej bezdomnego pana, który no niestety, niestety już nie żył, po czym tam zawiadomili policję, tak, czekali na, na jej przyjazd i po spisaniu wszelkich czynności wrócili do pracy.
Ja raz miałem okazję znaleźć kotki małe, to akurat było przed świętami i zadzwoniłem na Straż Miejską, panowie przyjechali ze Straży Miejskiej, zabrali kotki do schroniska i to na szczęście to się właśnie tak skończyło, że zajrzałem do pojemnika, tam był duży karton, wywrócony do góry nogami, bo tam wśród nich było dwanaście małych kocurków.
Tutaj podjeżdżamy do komory zrzutu i za chwilę będziemy opróżniać śmieciarkę.